Drodzy bracia i siostry, Słowo Boże przygotowuje nas na te zbliżające się święta, abyśmy je przeżyli tak, jak Pan Bóg tego pragnie, aby one rzeczywiście były Bożym narodzeniem, nie w tradycji tylko, nie pięknie szopek, choinek, pięknych kolendach, które będziemy śpiewać, ale żeby to było Boże narodzenie w nas. Przypomnę słowa poety, który mówi: wierzysz, że Jezus, że Chrystus narodził się w betlejemskim żłobie, lecz biada ci, jeśli nie narodził się w tobie. I o to chodzi, bracia i siostry, o to chodzi przede wszystkim w tych świętach. A to Słowo Boże przygotowuje nas w bardzo szczególny sposób. Wczoraj słyszeliśmy zwiastowanie Zachariaszowi. Dziś słyszymy też w pierwszym czytaniu zwiastowanie królowi Achazowi. Te dwa zwiastowania, które są dla nas ostrzeżeniem, abyśmy nie byli tacy jak Zachariasz, który nie uwierzył, który był zapatrzony w swoją starość, w swoją słabość i nie uwierzył, że Pan Bóg może mu dać, jemu, starcowi, jego niepłodnej i też podeszłej w latach żonie dziecko. Wtedy Gabriel mu mówi: znak, który Pan Bóg ci da, będzie ten, że nie będziesz mógł mówić, że zamilkniesz, bo człowiek, który nie wierzy, który nie ufa Panu Bogu, nie opiera się o Niego, tak naprawdę nie ma nic wartościowego do powiedzenia. To będzie tylko słowotok. To już wtedy lepiej milczeć, tak jak w przypadku Zachariasza. I to drugie zwiastowanie, które widzimy znacznie wcześniej historycznie w przypadku króla Achaza, przodka Pana Jezusa, bo przecież Achaz, król Achaz jest w rodowodzie Pana Jezusa, jak to słyszeliśmy parę dni temu. To był jeden z najgorszych królów Izraela. To był król, który kombinował, uciekał się do najgorszych praktyk pogańskich, między innymi, jak mówi Pismo Święte, przeprowadził swojego syna przez ogień, to znaczy swojego syna złożył w ofierze bożkom pogańskim, spalając go na stosie, aby w ten sposób coś uzyskać. Jeśli się ofiarowało to, co miało się najcenniejszego, to też liczono w pogaństwie starożytnym że też wiele się zdobędzie. Ale bracia i siostry, to pogaństwo dotyka i nas, bo przecież iluż to ludzi, także w naszych czasach, ofiarowuje swoje dzieci, wprawdzie nie w ten sposób, że wrzuca je do ognia, ale niszczy je, walcząc o, o rzeczy tego świata, karierę, pieniądze. Mówi się o tak zwanych eurosierotach, to znaczy o dzieciach, które zostały wychowane bez ojca, bez, czasami bez obydwojga rodziców, bo zarabiali, bo zdobywali pieniądze, żeby, żeby było lepiej. A potem się okazało, że kiedy już się im coś udało zdobyć, to rodzina się rozpadała. Achaz był właśnie takim człowiekiem. I kiedy Syria i Północne Królestwo Izraela się zjednoczyły i oblegały stolicę jego królestwa, Jud, stolicę Judy, Jerozolimę, Achaz był przerażony. Wtedy przychodzi do niego Izajasz i mówi: ufaj Bogu, ufaj Bogu, proś dla siebie o znak od Pana Twego Boga, czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. Teraz dla ciebie przychodzi moment, kiedy możesz się nawrócić i doświadczyć, jak potężny, jak mocny jest Bóg. Odrzucić to całe twoje pogaństwo i, i zwrócić się do twojego Boga, do Boga Izraela. Ale Achaz odpowiada bardzo pokrętnie. Mówi: nie będę prosił i nie będę wystawiał Pana Boga na próbę. Wydaje się, że jakby cytował Pismo Święte. Ale tak naprawdę Achaz już poprzez swoich posłańców dogadał się z Asyrią, śmiertelnym wrogiem Syrii i Królestwa Północnego. Już wie, że Asyria go wspomoże, że w ten sposób pokona tamtych. Tyle, że choć wpierw ściągnie nieszczęście na tamte królestwa, potem to dosięgnie i jego królestwa. Te wszystkie układy, te kombinacje, ta ludzka mądrość, polityka, dyplomacja, a nie zaufanie Panu Bogu. Widzimy, jak Achaz zamyka się w swojej niewierze na zwiastowanie, na to doświadczenie potęgi Boga, Bożego znaku. On nie chce zawierzyć, nie chce zaryzykować, bo do wiary należy właśnie ryzyko. To, że ja zostawiam moje życie w rękach Pana Boga.
I otrzymujemy te dziś tę cudowną Ewangelię, którą jakże często słyszymy i którą też w skrócie powtarzamy codziennie, może nawet kilka razy dziennie, odmawiając Anioł Pański. Najświętsza Maria Panna, nasza Matka w wierze, która widzimy, jak przyjmuje Boże Słowo. Zupełnie inaczej niż Zachariasz, zupełnie inaczej niż Achaz, dokładnie odwrotnie. Powierza się, wchodzi w ryzyko, w pełne ryzyko, bo przecież przyjęcie tego słowa oznaczało dla niej ryzyko życia. Kto by jej uwierzył, że poczęła w sposób dziewiczy? A za cudzołóstwo była przecież żoną Józefa, groziło, groziła śmierć przez ukamienowanie. Zostawia to wszystko w rękach Pana Boga i mówi: niech mi się stanie według Twego słowa. W tekście oryginalnym greckim jest tam tryb, który się nazywa optativus, którego nie zna ani język łaciński, ani nasz język polski. Optativus to jest tryb życzeniowy. To nie jest tylko to, niech mi się stanie, fiat. To jest więcej. Pragnę, aby się stało według Twego słowa. Życzę sobie tego. To jest moje pragnienie, aby się we, we mnie spełniła wola Boga. Wchodząc w pełne ryzyko, ufając Panu Bogu, zostawiając siebie samą, swoje życie, całe swoje życie, fizyczne i nie tylko, całą swoją dobrą opinię w rękach Pana Boga. Nawet ojcowie Kościoła idą dalej, bo pytają się, czemu nie powiedziała świętemu Józefowi, że poczęła z Ducha Świętego. Może by jej uwierzył. I odpowiadają, ona, Maryja była tak ufna, tak oddana, tak zawierzyła Bogu i tak pokorna, że mówiła sobie, a kimże ja jestem, żeby stawać pomiędzy Niego i Boga. I widzimy, jak Pan Bóg tę sytuację potem rozwiązał, jaki potężny znak dał Bóg przez Maryję całemu światu. Ten znak, o którym Symeon potem powie, znak, któremu sprzeciwiać się będą. Ten znak Jezus Chrystus, ten, który, który nas zbawił i który nas zbawia i który zaprasza nas wraz z Najświętszą Maryją Panną do tej postawy zawierzenia, do tej postawy ryzyka wiary, abyśmy sami w swoim życiu mogli doświadczyć znaków Pana Boga, potęgi Pana Boga i aby przez nas mogli to zobaczyć także inni. Po to są te święta, bracia i siostry, bo tam będziemy widzieć właśnie Najświętszą Maryję Pannę, także świętego Józefa ufających, których Pan Bóg przeprowadza przez sytuacje po ludzku strasznie trudne, ale ponieważ ufają, ponieważ ryzykują, ufając, wierząc, Otrzymują potężne potwierdzenia swojej wiary i to będziemy świętować ich wiarę i te znaki Boże, ale te święta, żeby to jeszcze raz powiedzieć, nie są tylko po to, abyśmy sobie to przypominali i abyśmy to świętowali, ale aby to dokonywało się także w naszym życiu. Aby Jezus Chrystus rodził się w nas. Amen.